Witam serdecznie wszystkich widzów Spaceme. Słuchajcie, ja to lubię rozmawiać z ludźmi, którzy umieją śpiewać, mają taki głos potężny, że słychać ich aż na drugim końcu Polski. Małgorzata Ostrowska, witam ciebie serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
Ale to jest taki stres, żeby dobrze powiedzieć imię i nazwisko, bo to jest dużo ludzi, jest duszno, wody coraz mniej, zawsze się ugryzłem w język, żeby nie powiedzieć Beata Kozidrak na przykład.
No, byłoby śmiesznie.
Byłoby bardzo śmiesznie, ale obie jesteście obdarzone bardzo mocnym głosem. Małgorzato, ja widzę, że ty podążasz za trendami. Co rusz jest coraz ciebie więcej. Single, występy, koncerty. Dzielisz się doświadczeniem z młodymi artystami.
No, to taki zawód jest, że zabiegamy o to, żeby to, co tworzymy, miało właściwy odbiór, a to się wiąże z bywaniem i z pojawianiem się tu i ówdzie.
I właśnie, powiedz mi w takim razie, kiedy będzie solowa płyta? Bo tak widzę, co rusz publikowane są single, są koncerty, aktywność medialna, kiedy płyta? Ja wiem, że teraz podobno płyty się nie sprzedają, że single, ale jak to jest u ciebie?
Singli jeszcze nie ma, płyty jeszcze nie ma, ale jest już lada moment. Singiel jeszcze szybciej, pierwszy będzie wprowadzony. Mamy wytypowany, wiemy który, a nie podam daty, bo jeszcze jej nie znam, ale być może na przykład jutro albo za tydzień.
A powiedz mi, chciałabyś taki duet nagrać z tym panem? Zobacz, on tutaj, zobacz, spójrz, ja pan, chyba Ralph Kamiński mi się wydaje, chyba on.
Super. Ja myślę, że może nam się kiedyś udać.
O tak.
Graliśmy już kiedyś i śpiewaliśmy razem.
Graliście już? Ale właśnie, co sądzisz o obecnie kondycji polskiej sceny muzycznej? Ty jako wokalistka, która już zjadła zęby wielokrotnie na występach scenicznych, bo tych koncertów było dziesiątki tysięcy.
Wiesz co, różnie się ocenia kondycję dzisiejszej sceny muzycznej. Są tacy, którzy bardzo marudzą, są tacy, którzy są tym zafascynowani. Ja myślę, że plasuję się gdzieś po środku. To znaczy mam świadomość, że jest dużo rzeczy, które mi do końca nie odpowiadają, ale w tym jest czasami ziarenko kruszcu i myślę, że czas to zweryfikuje. Jak wszystko.
Ale zobacz, młodzi ludzie, którzy mogli być moimi dziećmi, śpiewają meluzynę. Jak ja ostatnio rozmawiałam z młodymi wokalistkami, to one występują na konkursach i śpiewają meluzynę.
No to, przepraszam, powiem niecenzuralnie, zajebiście.
I właśnie ta rozmowa też była zajebista. Małgorzata Ostrowska, witam ciebie serdecznie i żegnam, ale wkrótce się spotkamy przy okazji epki, singla i płyty.
Tak myślę, taką mam nadzieję.
Trzymajcie kciuki, żeby miał cały czas taki głos jak Małgorzata Ostrowska, żeby on się niósł przez całą Polskę, Europę i świat.
Tego ci życzę.
Dziękuję bardzo. A stylówka super. Powiedz mi, co to za inspiracja? Kanye West czy ktoś inny?
Ja myślę, że to nie, to jest Mateunian, natomiast myślę, że inspiracje są latami 80. i to mi niezmiernie odpowiada.
Ale powiem ci, wyglądasz jak zaginiony członek Talking Heads.
No to też są te lata, wszystko się zgadza.
Zobaczcie, zobaczcie, najlepsze rozmowy są na spontanie. Małgorzata Ostrowska, jeden z najlepszych polskich głosów w historii polskiej muzyki rozrywkowej. Trzeba chwalić, no bo kto ma pochwalić, jak nie my. Dzięki.
<laughs> Dziękuję serdecznie.
Hej.